Cześć, z tej strony Paweł. Dawno nic nie nagrywałem, ale odświeżałem trochę pokój. Jak widać, jeszcze część elementów jest do powieszenia, ale mam dzisiaj dla Was recenzję i będą to bardzo fajne buty na lato. Jest to model od Nike'a, Nike Air Force 1 w wersji Flyknit 2.0. Jest to bardzo fajna opcja. Klasyk z nieco unowocześnioną cholewką i dodatkowo teraz dostępny na wyprzedaży Nike'a, także myślę, że warto się nad nimi pochylić. I zacznijmy może od dopasowania. Jeżeli chodzi o dopasowanie, to ja w Nike'u noszę przeważnie 43, czasami 42,5. Natomiast tutaj ten rozmiar 43 jest dla mnie na styk. I tutaj, żebym miał milimetr większą stopę, no to tutaj już by mnie mocno uciskało. Co prawda ten materiał trochę się tam rozchodzi z czasem, natomiast jeżeli planujecie je kupić, to polecałbym wziąć pół rozmiaru większe, żeby nie było problemu z uciskaniem właśnie tutaj palców. No i przejdźmy do ceny. Buty oryginalnie kosztują około 520-550 zł, natomiast można je znaleźć na wyprzedażach. Teraz na Nike'u ta kolorystyka była za 260 zł, także myślę, że tutaj ta cena jest bardzo fajna i za cenę daję 9 na 10. Jeżeli chodzi o wagę, to but dla rozmiaru 43 waży 255 gramów, czyli jest to chyba najlżejszy but, jaki kiedykolwiek miałem i dlatego tutaj za wagę daję 10 na 10. Jeżeli chodzi o podeszwę i trakcję, to tutaj mamy podeszwę wykonaną w całości z pianki. Mamy jedynie kawałek gumy z przodu przy palcach i z tyłu napięcie, co powoduje, że ta podeszwa jest przystosowana praktycznie tylko na miejskie, płaskie powierzchnie i to jeżeli trochę popada, to na jakichś betonowych płytach czy śliskich kafelkach będziemy mieli problem, bo ta pianka nie trzyma tak dobrze jak guma.
A na trudniejszym terenie, na jakichś żwirowych dróżkach czy leśnych ścieżkach, no to ta pianka bardzo szybko się zniszczy, bo nie jest tak twarda jak guma, także tutaj w ogóle bym ich nie polecał. Oczywiście, jeżeli tam raz na jakiś czas musimy przejść, no to nic się nie stanie, ale jeżeli planujemy dłużej chodzić właśnie w jakimś górzystym czy trudniejszym terenie, no to ta podeszwa bardzo szybko nam się zniszczy. Także no tutaj trakcja to niestety 5 na 10 i przejdźmy do amortyzacji. Jeżeli chodzi o amortyzację, mamy tutaj dosyć sztywną piankę. Mamy system R w podeszwie. Niestety wkładka jest cienka i sztywna, więc ona tutaj nie dodaje nam zbytnio komfortu. No i całość tej amortyzacji oceniłbym na takie 6 na 10. Nie jest to nic specjalnego. No i przejdźmy do cholewki, która jest chyba największym plusem tych butów. Mamy tutaj właśnie Flyknit, który jest bardzo cienki, leciutki, przewiewny. Jedynym chyba jego minusem jest tak naprawdę to, że będzie nam przemakał, jeżeli trochę popada. No i jeżeli gdzieś go zaczepimy, no to on będzie się nam rwał, także tutaj również ta wytrzymałość nie będzie jakaś wybitna. Poza Flykitem mamy tutaj napięcie skórę syntetyczną z logiem Nike Air. Oczywiście susza po zewnętrznej i wewnętrznej stronie, jak również wzmocnienia przy sznurówkach. Na języku mamy naszywkę z Nike Air. Język jest również wykonany z Flykitu. W środku wyścielenie jest no, takie standardowe, myślę. Zapiętek niestety jest no, taki niezbyt sztywny, więc trzeba uważać, żeby nam się nie zagiął przy wkładaniu takim bez rozwiązywania sznurówek. No i cóż, za materiały i za cholewkę dałbym tutaj takie 9 na 10, jeżeli uwzględniamy użytkowanie tylko w lecie. Jeżeli chcemy je użytkować jesienią czy wiosną, no to tutaj ten but się raczej nie sprawdzi. No i przejdźmy do wygody. Jeżeli chodzi o wygodę, no to tak jak wspominałem, no tutaj za cholewkę dałbym 10 na 10, ale dlatego, że ta amortyzacja nie jest taka wybitna, to daję tutaj tylko 9 na 10. I przejdźmy do wytrzymałości. No tutaj będzie chyba najsłabsza kategoria, no bo ta podeszwa jest bardzo mało wytrzymała. Również ten Flyknit trzeba uważać, bo łatwo go gdzieś zaczepić i zacznie nam się wyciągać ta nitka.
Również uważałbym na bardzo jasne kolorystyki, bo brudzę się od samego patrzenia. Celowałbym bardziej właśnie w takie beżowe czy ciemniejsze kolorystyki. Jest również tam Oreo kolorystyka tych butów, także to myślę, że będzie lepszym wyborem. Nie będzie tak tego brudu i kurzu widać. No, także podsumowując, tutaj za wytrzymałość dałbym takie no 5 na 10, może nawet 4. No i podsumowując, no but bardzo fajny, kiedyś już miałem ten model. Niestety właśnie w ciągu tam półtorej sezonu się kompletnie zniszczyły. Tutaj jeżeli planujemy użytkować, no tak jak ja użytkowałem bardzo intensywnie, praktycznie tylko ten but przez całe lato, no to szybko się zniszczy, no ale jeżeli planujemy używać go na właśnie jakieś wypady na miasto, czy na jakieś zakupy, no to wtedy te buty posłużą dużo dłużej, no i świetnie się sprawdzą, bo są bardzo leciutkie, można w nich długo chodzić bez zmęczenia. Są przewiewne, także noga nam się nie poci. No i cóż, na lato myślę świetny wybór. Na jakieś właśnie wiosenne czy jesienne sezony polecałbym bardziej wersję klasyczną ze skórą i z gumową podeszwą. Natomiast dajcie znać w komentarzach, czy wy wybralibyście właśnie taką odświeżoną wersję z Flynetem, czy jednak wolicie klasyczne, skórzane buty. No, ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i do następnego.